Witam Was w kolejnej części z wypadu do lasu. Teraz właśnie zmierzam na kolejną miejscówkę, sprawdzić, co się podziało, a w międzyczasie zaobserwowałem, że już pojawiają się jagódki. Jeszcze niech sobie rosną, gdy przyjdzie czas. Troszeczkę trzeba będzie nazbierać, zrobić jakiś dobry sos lub jakiś piciu. <laughs> A może lody by zrobić z nich? Maszynę mam, to nie będzie żaden problem. Idziemy powolutku, przy okazji obserwuję pobocze. Nieraz borowiki lubią rosnąć tuż przy samej drodze lub na drodze. Już kilkakrotnie się tak spotkało. Malutkie borowiki były tuż zaraz przy drodze. No, zebrało się. Wychodzimy z kolegą na drogę, a tam wielgachny borusek. Troszeczkę jaśniej się zrobiło. Trzeba przejść do kolejnego oddziału lasu. Chaszcze już sięgają powyżej głowy. Tutaj dawniej się zbierało maliny leśne, ale jednak jest spora różnica między malinami leśnymi a zwykłymi uprawowymi. Mimo że burza wczoraj była, to jednak skwar pozostał. Duszno, non stop z człowieka się leje. Niestety.
Zobaczymy, co jeszcze znajdziemy. A być może los się do nas uśmiechnie. Choć troszeczkę kureczek zebrałem już, ale to same średniaczki. Może po tych deszczach coś urosło. Choć nikłe nadzieje. Pusto, pusto i jeszcze raz pusto. Choć tu taką większą kureczkę znalazłem, ale to na, tylko jedyna na razie. Chociaż tu widzę chyba jeszcze jedną, troszeczkę większą. Ale więcej już nie widać, nie słychać i nie czuć. No, tu ładniutka taka wyrosła. Tak obserwuję w tę stronę i w tę stronę. A jednak wydaje się, że to są jedyne. Chociaż o, coś tu się pokazuje w trawce. A tu kolejna malutka. Czyli jak na razie uśmieszek uradowany. Ale na razie ich nie zbieram. Będę wracał, to je wyciągnę. A w międzyczasie przejdę się troszeczkę dalej. A być może coś jeszcze moje stare oczy wypatrzą.
No, się wydziera sroka bez prawego oka. O, i mamy kolejne kureczki. Tutaj dwie, tu kolejna malutka. Na skromną jajecznicę wystarczą. A być może za chwilkę coś się jeszcze wypatrzy. Tutaj na razie jeszcze nic nie widać, żeby się pojawiło. Powolutku, powolutku i poszukujemy dalej. <laughs> Wybaczcie, że tak trząsę tym telefonem, ale powiem wam, z kleszczy to trzeba się oganiać. Co chwilkę czuć, jak coś po ręce łazi i po twarzy. A kleszcze to jedno z najgorszych utrapień człowieka. Z kowida wyjdziemy, ale z kleszczy się nie wybronimy.
Dziki tu wywróciły całą ściółkę do góry nogami. Chociaż ostatnim czasem tu parę kureczek jeszcze znalazłem, ale w tej sytuacji to nikłe szanse. Trawska wysokie utrudniają niestety obserwacje. A może coś tu się kryje gdzie w trawkach. Jakiś mister Borusek. Chociaż w to wątpię. Za chwilkę się tam w brzuski przejdziemy. Ale skoro wczoraj mocniejszy deszczyk poszedł, to trzeba będzie poczekać ze dwa, trzy dni i przejść się sprawdzić. A zresztą co ja będę wam mówił? Razem się przejdziemy. Wy będziecie śledzić sprzed ekranu komputera lub telefonu, a ja użyję dla was swoich nóg. A nogi nie są takie słabe. Niewyobrażalna siła w nich drzemie. <laughs> Tu nie ma nic. Jeszcze kawałeczek się przejdziemy. Jeżeli nie wypatrzy się nic, to będzie pora zawijać wrotki, zebrać kureczki i do domku. A w międzyczasie zapraszam Was na bloga. Wleciał tam wczoraj materiał odnośnie przeszłości bloga, Troszeczkę informacji o planach przyszłościowych dotyczącego naszego kanału na YouTube. Podjąłem się projektu tygodniowy przegląd YouTube'a. Faktycznie nagrałem jeden z materiał. Na razie został, nie został raczej nie opublikowany jeszcze, ale gotowy do wysyłki. Myślałem, coś tu wystaje, wystaje, a tu na pocieszenie kamul, którego oczywiście nie weźmiemy, po, po co nam? Nie, nic nie widać na razie. Nic nie widać, nie czuć. Pora zawrócić po kureczki. Zapraszam Was również na mojego Instagrama, gdzie wrzucam regularnie zdjęcia z wypadów do lasu. Przede wszystkim zdjęcia grzybków. Zdjęcia grzybków, także wi- różnych widoków. Wkrótce mamy zamiar wybrać się na zamek do Bożkowa. Może coś się uda porobić jakieś zdjęcia, którymi się z Wami podzielę na Instagramie.
A to by było na tyle w tym materiale. Zapraszam Was do komentowania, subskrybowania oraz pozostawienia lajka. Jak również zapraszam Was na bloga. Trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie i do następnego vlogu. Pozostawiam Was z, z ładnym widokiem.